Hi, hello! Dzień dobry. Witamy się dzisiaj z kolejnego słonecznego dnia i witamy się z Port Moody. Port Moody, czyli to jest taka mała miejscowość, która nie jest już w Vancouver, ale jest dostępna, o ptaszek, ale jest dostępna stu metrem z Vancouver i w sumie jest to pół godziny drogi może, a jest tu mega, mega pięknie i przeszłyśmy może, nie wiem, dziesięć metrów od stacji i już jestem zachwycona każdym widokiem, który zobaczyłam, a to dopiero początek. No i generalnie Port Moody słynie z browarów, z pięknych widoków i zobaczymy, z czego jeszcze. So, zapraszamy.
Jej! Świat nie jest idealny, a atrakcje turystyczne nie muszą zachwycać każdego. Pokażemy Ci rzeczywistość bez sztucznego zachwytu. Podróż zaczyna się od marzeń.
Well, jedną z pierwszych rzeczy, które zobaczyłyśmy, są lody, a jak się reaguje, jak, jak się widzi lody?
Idziemy do lody!
Woohoo!
Zobaczymy smaki.
Dobra, jest z czego wybierać, więc myślę, że decyzja będzie dość, dość skomplikowana, but that's okay.
To wegańskie.
Jaki smak wzięłaś?
Malinowy, śmietankowy.
<laughs> Ja mam toasted coconut, kokos, toasted.
Yes! <laughs> Kokos. Utostowany kokos.
Cheers.
Cheers!
Ptaszki śpiewają, słońce świeci, jest tutaj totalnie wakacyjny, chillowy klimat.
Łódka z lodami? Nie. Łódka z burgerami, z frytkami, lody obok. Totalnie jak w Międzyzdrojach.
Nie byłam w Międzyzdrojach, ale nie mam wyjścia, muszę się zgodzić. Jak ktoś lubi, to można sobie tutaj wypożyczyć kajaki i popływać sobie też.
Tutaj nawet można zapisać się na zajęcia na desce, które są zajęciami fitness, żeby się wzmocnić. Jest super opcja.
Ekstra.
Fajnie.
Stałymi mieszkańcami tej zatoki są takie oto słodkie foki. I to są właśnie takie zatokowo słodkie foczki. I są informacje o nich i informacje o tym, jak widzimy zagubione, zagubioną małą foczkę. A jedyne foczki, jakie widziałam jak na razie, to takie. Jak ci się podoba Port Moody jak na razie?
Jest bardzo, bardzo pięknie. Trochę wieje, ale ogólnie jest fantastycznie. Jest taki mega, mega wakacyjny klimat i mega ładnie, naturalnie i jestem zachwycona jak na razie.
Widzicie, tam właśnie na samym środku jest głowa foki. One się tutaj wynurzają co chwila, ale jest to ich obszar chroniony, więc trzeba szanować ich terytorium i nie wchodzić im w drogę. Super słodka jest, prawda? Tu jest następna. Jest ich tu generalnie bardzo, bardzo dużo. Są super słodkie. Ui. Teraz mam pytanie do was wszystkich. Co będzie najstraszniejszym zwierzęciem dla Kanadyjczyków? Teraz czekamy na wasze odpowiedzi w komentarzach. Trzy, dwa, jeden. Nie, nie jest to niedźwiedź, nie jest to orka, jest to całkowicie coś nieoczywistego. Jest to Canadian Goose, czyli taka oto gęś. I one są wredne, one są w każdym parku i specy- zazwyczaj jak mają młode, które są niesamowicie słodkie, to są to bardzo, bardzo agresywne ptaki. Więc nie, raczej nie radziłabym się do nich zbliżać, a już na pewno nie można ich karmić, bo to jak taka gęś cię ugryzie, to może ci nawet złamać rękę. Więc generalnie każdy najbardziej boi się takich oto ptaków.
I teraz coś dla najmłodszych i tych, którzy lubią się bawić, czyli park wodny. Jak resort. Idealnie.
No.
Zimna?
Więc tak sobie teraz spaceruję, bo jest tu też dużo ścieżek i po lewej stronie mamy ocean, a po prawej mamy las. Czego chcieć więcej?
Generalnie to miejsce słynie z tego, że jest tu mega, mega dużo zwierząt. I zaczęłyśmy od wiewiórki i foki, co było super słodkie, ale potem jak siedziałyśmy sobie i chillowałyśmy nad rzeką, to zobaczyłam orła bielika i to było super piękne, ale leciał nad nami tylko przez jakieś dwie sekundy, ale było to niesamowite widowisko, jak taki wielki, dostojny orzeł latał nad nami.
Uuu, co będziemy teraz robić?
E, już chyba powoli się zbieramy z parku. Idziemy coś zjeść pewnie. Generalnie może pójdziemy gdzieś tutaj w okolicy, zobaczymy, co jest i damy wam znać.
Let's go!
Let's go!
Um, jest wiewiórka! Hi!
Hi!
Generalnie podsumowując, Port Moody to jest takie bardzo fajne miejsce na ciepły dzień, żeby właśnie sobie spędzić kilka godzin na słońcu.
Yeah.
Jest tutaj też odkryty basen, jest plaża, jest park, są zwierzątka, jest przyjemnie, nie ma dużego ruchu, więc generalnie bardzo, bardzo polecamy, jak ktoś by chciał sobie spędzić kilka godzin na świeżym powietrzu.
Dokładnie. Patrząc na zwierzątka, może uda wam się spotkać niedźwiedzia albo innego jelonka, bo też tutaj występują.
Więc jeśli podobają Wam się takie filmiki, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia następnym razem, a my idziemy jeść.
Bye!
Bye!